Cześć, Tarotka z tej strony. Witam serdecznie na moim kanale. Witam zwłaszcza zodiakalne strzelce, ponieważ jest to horoskop dla Was na tę resztę lipca, które zostało, czyli właściwie prawie, że na cały lipiec. I zobaczmy, cóż tu dla zodiakalnych strzelców karty chcą zaprognozować na lipiec. Zodiakalne strzelce, zodiakalne strzelce. Mamy to. <laughs> Strzelec jako cesarzowa. O, hua! Słuchajcie, tu jest szansa na, ja bym powiedziała tak, na kupno nowego domu. Na i gwiazdeczka, no dobra, to już nie będę sięgać tam dalej. Wow, wow, wow. Mamy szansę na kupno nowego domu. Mamy szansę dosłownie na bycie w ciąży, strzelce moje drogie. Mamy szansę na super nową pracę. Mamy szansę na powrót kogoś z przeszłości. Mamy szansę w ogóle na jakieś nowe szczęście w rodzinie, jakiś nowy etap w rodzinie, w związku, w małżeństwie, tak, etc., etc. Mamy szansę otrzymać pierścionek zaręczynowy od kogoś, kto jest nam karmicznie przeznaczony. No, zapowiada się <laughs> ciekawie, strzelce. Zobaczmy, temat przewodni dla strzelców na ten lipiec. Temat przewodni. Strzelcu, drogi strzelcu, musisz dostrzegać, mój drogi, okazje, propozycje. Musisz mieć oczy, bym powiedziała, szeroko otwarte, dlatego że może być tak, że no, będą do Ciebie przychodziły różne propozycje, a Ty tak, a nie, to mi nie pasuje, to mi nie pasi, a w ogóle to nie chce mi się, nie. <laughs> Więc strzelcu, warto by było, żebyś no nie wiem, nie czekał na coś, nie wiadomo na co, ty wiesz już na co tam sobie czekasz, tylko po prostu zobaczył, co jest koło ciebie. Otwórz oczy szeroko, strzelcu. Taki film był chyba, oczy szeroko zamknięte, oczy szeroko otwarte, z Tomem Cruise'em już coś takiego. Nie wiem, czemu to przyszło mi do głowy, ale strzelcu, otwórz szeroko oczy, rozejrzyj się, ponieważ idą do ciebie propozycje, możliwości. Strzelce w starych, stałych związkach mogą być natomiast po prostu tak poczuć się bezpiecznie, jak ta cesarzowa, która tam była na wstępie, że no, będą pławić się w tym dostatku i nie bardzo będzie im się coś tam chciało, ponieważ czują się bezpiecznie, fajnie i bogato, tak, i właściwie no, uważają, że nie muszą nic więcej. Natomiast generalnie strzelce, otwórzcie szeroko oczki. No, do przeszłości powinno odejść, ja bym powiedziała, takie troszeczkę magikowanie, naginanie prawdy. Ja bym powiedziała jakieś takie zaczynanie ciągle czegoś od początku.
Zaczynanie takich początków, ja bym powiedziała. Warto jednak osiąść troszeczkę na stałe gdzieś, zapuścić korzenie i wpuścić propozycje do siebie, czyli jakby no, nie kreować, nie szukać czegoś tam, gdzieś tam, tak? Tylko po prostu zobaczyć na to, co do nas idzie, na okazje, które same jakby do nas chcą przyjść. Nie warto też tęsknić za ewentualnym bliźniakiem, nie warto też tęsknić za byłym romansem, wyczekiwać kogoś, tak? Warto zobaczyć po prostu to, co do nas idzie. Czego strzelce nie widzą? Proszę bardzo. Strzelce nie dostrzegają, że są obiektem pożądania, że ludzie patrzą na nie z podziwem. Jakby strzelce tego absolutnie nie widzą. Może być też dla niektórych strzelców rywalka w ukryciu. Może być po prostu kobieta, która jest rywalką. Może być tak, że niektóre strzelce są dosłownie w ciąży i to też z tych kart, które pokazały się na początku. Zresztą też ta karta się powtarza, tak? Więc strzelce niektóre możecie być w ciąży. Panie być matkami i jeszcze o tym nie wiecie, panowie ojcami i jeszcze o tym nie wiecie. Niektórzy z Was mogą spotkać dosłownie kobietę swojego życia i to też, zwłaszcza panowie, to też z tych kart początkowych, tak? Może być rywalka też, może być też tak, że jesteś kobietą piękną i nie dostrzegasz swojego piękna, nie dostrzegasz swoich możliwości. Może nie wykorzystujesz swoich możliwości i swojego potencjału, ponieważ czekasz, nie wiem za czym czekasz, tak? Może rozpamiętujesz kogoś, może myślisz, jak to było kiedyś fajnie, może myślisz, że coś tam kiedyś tworzyłeś, kreowałeś, a teraz to już nic. Otóż jakby Twoje kreacje na ten moment fajnie, żeby na chwilę sobie odpoczęły, a teraz po prostu otwórz oczy i przyjmij to, co do Ciebie idzie. Zauważ to. To, czego uparcie nie zauważasz, no to właśnie to, że być może jakieś fluidy miłosne koło Ciebie krążą. Być może jakieś wieści do Ciebie przyszły, a Ty nie otwierasz skrzynki i nie wiem, pocztowej, tak, albo tej mailowej i nie odbierasz tych informacji. Być może ktoś cały czas próbuje zwrócić na siebie Twoją uwagę i też tego absolutnie nie widzisz, nie dostrzegasz. No warto by jednak otworzyć oczy, tak? No, mój drogi strzelcu, jakby znowu karta się powtarza. Jest szansa naprawdę, że jesteś w ciąży albo zajdziesz w ciążę, tak? Albo twoja kobieta zajdzie w ciążę. Jest szansa na to, że będą jakieś pieniądze do domu, będzie naprawdę bogato i dostatnio. Bardzo bogato, przepych wręcz, bym powiedziała, dla niektórych może być strzelców.
I jakaś idzie kompletna szansa i nie dostrzegasz tego, że no, możesz być naprawdę, mieć wszystko, tak, w swoich rękach. Może być tak, że niektóre strzelce dokonają jakiegoś drugiego zakupu. Może być tak, że niektóre strzelce dostaną ogromną szansę, tylko strzelcu naprawdę otwórz oczy i zauważ to. Więc idą do Was wszelkie możliwości różnego rodzaju, wręcz począwszy albo wręcz z możliwością zaczęcia czegoś od nowa, życia swojego od nowa, na tych fundamentach, które już są, czyli nie zaczynamy wszystkiego od nowa, nie wywracamy wszystkiego, ale na tych fundamentach, które już są, jeszcze przychodzi do nas coś nowego, jakaś nowa możliwość, więc warto po prostu zauważyć. Słuchajcie, ale to naprawdę może dla niektórych strzelców być ciąża i to jak byk. I to też z tych pierwszych kart tak wynikało. Dla strzelców, które się starają o dzidziusia, no to ja powiem, że taka możliwość absolutnie jest przy wykorzystaniu nowoczesnych metod leczenia, przy jakichś właśnie nowych technikach. Jest taka możliwość, jeżeli ktoś chciałby, a nie może, albo już długo czeka, tak, no to taka podpowiedź jest z kart. No proszę, z otoczenia idzie do Was kielich miłości. Idzie do Was ktoś, kto chciałby Was obdarować uczuciem. Może być to osoba troszeczkę nieśmiała, więc warto naprawdę zauważyć to, bo może być to osoba nieśmiała, która jakby nie jest taka hej do przodu, tak? Nie umie za bardzo tak poderwać kogoś, wyznać wprost swoje uczucia, tylko raczej wysyła subtelne znaki i ty po prostu, strzelcu, tego nie zauważasz. Nie zauważasz, że jesteś bombardowany czyimiś spojrzeniami, czyimiś myślami, że ktoś ci może wysyłać znaki, ktoś realnie może pocztę jakąś wysłać i ty nie odbierasz tego, tak? Ale ktoś może po prostu wysyłać znaki i to takie dla otoczenia bardzo czytelne i oczywiste, natomiast strzelec jakby, no, strzelec ma tam swoje życie wewnętrzne, tak? I po prostu może tego nie zauważyć. Ktoś może przyjść się chcieć przeprosić. Jeżeli strzelec czeka na jakieś przeprosiny i czuje się do bani i w ogóle coś tam wspomina, nie widzi rzeczywistości, teraźniejszości wkoło, bo no, myśli o jakichś tam, nie wiem, kłamstewkach, coś, bym powiedziała, uszyciu czegoś na miarę, <laughs> tak, no to jest możliwość, że z otoczenia przychodzi do Was ktoś i to całkiem szybko się ta osoba pojawia, ktoś, kto po prostu chciałby się z Wami przeprosić, dogadać, porozumieć, zacząć jeszcze raz, dać sobie szansę, ktokolwiek to miałby być, tak? Czy partner, czy nie wiem, koleżanka, mama, tak?
Ktokolwiek to miałby być. No, ktoś tu chciałby ewidentnie z Wami się przeprosić, pogodzić, zacząć jeszcze raz, dać sobie nową szansę. No, strzelec może z jednej strony na to czekać, a z drugiej <laughs> Tak, albo ktoś po prostu chce Was obdarzyć uczuciem i naprawdę warto, jeszcze raz powtórzę, otworzyć oczy szeroko, bo jest to osoba, która raczej wysyła subtelne znaki. To nie jest ktoś taki fafarafa, tak? Takie fafarafa to jakby odchodzi do przeszłości, więc takie czary mary, więc tutaj będą bardziej takie subtelne, badanie gruntu bym powiedziała. Więc strzelce troszeczkę zadziałajcie, pomóżcie. No ewidentnie może być tak, że nie widzicie, że jesteście dla kogoś uosobieniem wszystkiego. Wszystkich cech, tak? Dobrej kandydatki na partnerkę, na żonę, uosobieniem kobiecości, partnerstwa. No, tak może być. Też mogą przyjść bardzo dobre okazje, jeśli chodzi o pracę, więc dla tych strzelców, które szukają pracy i które są w jakiś sposób znużone już oczekiwaniem, no to postarajcie się, bo jeżeli Wy będziecie działać, to z otoczenia ta propozycja do Was jak najbardziej idzie. I to taka, bym powiedziała, w bardzo dobrej firmie za dobre pieniądze. Więc warto to wykorzystać. Oby tylko nie udawać, że coś robimy, tak? Tylko podziałać. Aczkolwiek z drugiej strony w jakichś takich innych kwestiach magikowanie byłoby odradzanie, a budowanie raczej na fundamentach, które już są, tak? I po prostu patrzenie na to, co idzie do nas z otoczenia. No, strzelcu, do czego warto zmierzać? No, warto strzelcu zmierzać do szczęścia, do radości. No i znowu karta potwierdza ciążę, więc jeżeli które strzelce, są tu strzelce, które by chciały, no to jest to jak najbardziej aktualne. Natomiast warto zmierzać do jakiegoś odpoczynku, wyjazdu, cieszenia się, do zakochania się, do zadowolenia z siebie, do takiego optymizmu, tak? Jakby warto wykorzystać chyba tą porę letnią i to słoneczko do tego, żeby po prostu cieszyć się, kochać, tak? Wyznawać sobie uczucia, miłość, zaczynać coś od nowa, nowe życie. Warto może uprawiać sport dla niektórych. Jeśli czujecie się w jakiś sposób ociężali, czy właśnie figura nie taka, no to warto by było zacząć uprawiać troszeczkę sportu, sportów siłowych, na świeżym powietrzu przebywać, może też pływanie, ale też warto oczyścić, bym powiedziała, organizm od środka, moje drogie strzelce. I zobaczymy, jaka to by była. A pod spodem mamy, proszę bardzo, A pod spodem mamy króla kielichów, który idzie i chciałby, no jeszcze patrzcie, <laughs> być może jest to ta sama osoba, tak? Który chciałby, aha, wy nie widzicie, to wam pokażę. Zobaczcie, który chciałby, tak, bo ta karta była tutaj, więc być może jest to ta sama osoba, ktoś, kto chciałby Wam wyzwać uczucie, aczkolwiek i jeden, i drugi, no te uczucia wyznają bardzo, bardzo subtelnie, tak? Zaczynają od takich subtelnych znaków i trzeba ich troszeczkę ośmielić, więc moje drogie strzelce, wy nie widzicie tego, o, tak wyglądają karty. Warto po prostu podziałać w taki sposób, żeby ośmielić kogoś, tego kogoś, kto do Was idzie. Zobaczmy, jaka tu by była dla Was rada, moje drogie strzelce. Jakaż tu by była dla Was rada na ten miesiąc lipiec. No, koło fortuny, czyli po prostu zmieniaj, tak? Zmieniaj, idą zmiany jakieś. Masz szansę, zobacz strzelcu, na coś nowego, na jakieś nowe życie, na jakąś nową okazję, nową pracę, nową szansę, na ciążę, cokolwiek byś chciał. Trzeba się podporządkować troszeczkę losowi, ale też warto brać los w swoje ręce i troszeczkę kierować tym losem, tak? Czyli nawet jeżeli po prostu otworzysz te oczy szeroko i zobaczysz to, co do ciebie idzie, to też będzie wzięcie losu w swoje ręce, tak? Więc tak by to dla ciebie było. Natomiast przygotuj się, mój drogi strzelcu, na zmiany, że będzie różnorodnie, nie będzie jednolicie, no ale to chyba tak jak strzelec lubi, więc warto być w pogotowiu. A zobaczmy, strzelce, cóż tu wszechświat chciałby jeszcze dla Was powiedzieć. Poparcie, no proszę bardzo, poparcie, takaż karta, poparcie. Zaoferuj komuś swe poparcie, czerp radość z udzielania pomocy innym. No, bardzo ciekawe. Strzelce moje drogie, może ktoś do Was przyjdzie po prostu, no właśnie, o wsparcie, o pomoc i warto mu udzielić. Może Wy też z tego coś będziecie mieli ostatecznie satysfakcję, ale być może jeszcze coś, być może relacja się jakaś nawiąże, być może trzeba będzie komuś coś w czymś pomóc, tu zwłaszcza panowie, tak? Jakaś kobieta się może do Was zwrócić o pomoc, nie wiem, zmienić oponę w samochodzie, <laughs> więc warto pomóc, bo to może zapoczątkować nowym życiem, nową miłością. Natomiast ja bym powiedziała, tutaj mamy to poparcie, tak? Poparcie. Zaoferuj komuś swe poparcie, czerp radość z udzielania pomocy innym. Słuchajcie, może się to w taki pokrętny i subtelny sposób odnosić do tego, strzelce, ano do tego, że, proszę bardzo, że zauważ to, co do ciebie idzie, To może być jedna i ta sama osoba i ona będzie subtelne znaki wysyłała, więc po prostu zauważ i nie wiem, zachęć, tak? To też będzie takie udzielenie troszeczkę wsparcia i pomocy, żeby tą osobę ośmielić, no, żeby ta osoba mogła po prostu zadziałać tak szybciej, tak? I bardziej wyraźnie. No i wtedy czekają Cię, drogi Strzelcu, zmiany, a karty masz naprawdę wspaniałe. Z szansą, tak, i czekają nas zmiany, więc myślę, że lipiec może Ci przynieść bardzo fajne rzeczy, nawet karmiczne, z tym kółkiem fortuny, Strzelcu, do dzieła. To wszystko. Jeśli tarot był dla Was w czymś pomocny, to łapka w górę, jeśli nie, no to łapka w dół. Piszcie coś, dajcie komentarze, tak, swoje, co myślicie na temat tego sposobu wróżenia. No i co udostępniacie. Gdyby ktoś chciał porady prywatnej, no to kontakt do mnie macie pod spodem, jest tam do mnie e-mail. A na dzisiaj to wszystko. Do następnego. Cześć, Tarotka.